Witam ponownie w drugim odcinku aktualnego stanu kolekcji, powiedzmy. Czyli rok 2025 styczeń. Coś tam próbuję nagrać aktualny stan, jakieś fragmenty kolekcji. Na razie przyglądam się mojej tak zwanej szafie perfumowej, temu systemowi szaf tutaj. Różne półki, szuflady, tego jest bardzo dużo. To jest jedno z miejsc, ale tych miejsc jest oczywiście więcej, jest ich około 8. Także będę coś tam próbowała. Znowu się dostałam tutaj. Jestem trochę zmęczona, bo leciałam. No dobra, mniejsza jestem. W każdym razie trochę tutaj się dostałam, bo chciałam coś wyjąć. Coś, co chcę koniecznie teraz poużywać zimą, gdy mrozy i w ogóle. Pewien szlachetny gourmand. Musk Milano. Wyjęłam też flakon Amouage Mandar, może go omówię, kiedyś o nim opowiadałam, więc mój flakonik z całą tą szkatułą wzięłam, też sobie wyjęłam i przeglądam, co tutaj dalej. Także przeglądam, co tutaj dalej. Co koniecznie chciałabym wyjąć gdzieś teraz, żeby mieć do używania. No nic, idę do jakichś innych półek, nie półek, bo to są w ogóle te drewniane, mówiłam, takie stojaki. Muszę sobie może jeden wyjąć, gdzieś tam pod ręką, może w sypialni naszej, nie wiem. I właśnie mieć polokowane rzeczy do aktualnych testów. Tylko to się ciągle zmienia, tam są w ogóle Demetery. A tu w ogóle są moje Beauforty i chyba sobie linią Vitae też takiego szlachetnego gourmand wyjmę na teraz. Dlatego, że tu widzę trochę światło zmienia kolor, tak coś jest ustawione, no nie wiem, dobrze jestem. O tym laliku w końcu za bardzo nie opowiadałam. Mówię, że wyjmę te gourmand i właśnie sobie szukam, gdzie mam ten linium. Dlatego, że właśnie dla mnie zima, mróz, tak to jest ewentualna szansa, żeby właśnie gourmand poużywać. Do tego zapachu będę wracać do Nakarangol, to jest w ogóle mój inny zapach Musk Milano. Okazało się, że tutaj są Beaufort Fatomy. Tu nie ma linią Vitae. Może tutaj w którejś z szuflad, za to sprawdzałam. To jest też super zapach na teraz. To sobie chyba też wezmę. A to jest ten zapach właśnie inny, ten z zielenią, co mówiłam z konkursu perfumiarzy, ten Antka zapach. Tam widzę w ogóle moje Ungaro. W ogóle Agnieszka pytała o te Jenny Glow z niebieskim. To jest na pewno Forest Bluebell, tylko gdzie to było? Tutaj. Forest Bluebell. To są te kakao Aztec, co ostatnio mówiłam w filmie z kakao. Z tej marki mówiłam też ostatnio Obłady Ud. Fenomenalne, eleganckie drewno i nie ma problematycznego agaru. Chociaż jest w nazwie, w nutach. Jeszcze inny zapach Anajak, ale to już kiedyś opowiadałam dużo o tej marce. Ostatnio mówiłam, że The Body Shop się wycofuje, to właśnie jest jeden z zapachów, który ja mam. Tak się nazywa Rebel Rosebud. Ostatnio też mówiłam o markach australijskich, Hankakus to właśnie jest jeden z moich flakoników. Ostatnio też było Rituals. Tu jest jeden z moich, chociaż to nie jest jedyny. Ostatnio mówiłam o zapachach namiętników Dune, to właśnie są te sanktuary, przypomnę. Idę do innej części szafy, idę szukać. Idę szukać linią Vitae. Nie wiem, gdzie ja je znajdę, szczerze mówiąc.
Może tam to jest to? Nie, to jest cudowny Emperor Livia Rose. Też trzeba wyciągnąć. To jest jeden z zapachów Jacka Independence Warsaw. Będę opowiadać o zapachach, które odebrałam niedawno. To jest mój inny Paris, Osmanthus. No i nie wiem. O, w tej szkatule są właśnie blady smok. Wbrew nazwie wcale nie są blade i to jest taki zapach dla miłośników szpilkówny. Stukam, stukam, zaraz coś nowe wracam. Wyjęłam moje, naprawdę z tych najdawniejszych czasów, z aksamitem w środku w ogóle. Mój flakon Ganymede, dlatego że mi tu wypada z tego. Tam jest w ogóle ten zapach z kolą, co kiedyś mówiłam. I to jest taki zapach, gdzie kola jest idealna. Tym czarnym tam jest mój Atar z Bortnikowa. Do tego zapachu muszę wrócić, kiedyś o nim opowiadałam. To jest ciekawa paczula Aleksandry, z tej takiej droższej serii. Tu jeszcze jest inny, jeszcze Demeter Maroko. Tam w ogóle jeszcze jakiś inny flakon. O, kolejny flakon Fig Patchouli. Teraz to jest stan takiej szuflady. No nie wiem, gdzie to Liniowite. Mam tu ograniczone możliwości <laughs> szukania. Tutaj są różne unikaty, jeżeli chodzi o Yves Rocher, jeżeli chodzi o Avon. Kolejny zapach, Anajak. Tym, że on jest bardzo dla miłośników Gucci Rush. Unikat na wielu nieodżałowany Sunny Skies, Avon. Kolejny unikat Yves Rocher. Kolejny unikat Avon Timeless. Tu jeszcze inny. I namierzyłam mój flakonik Mess de Minuit. Komuś obiecałam recenzję, także też go wystawiam. Zwłaszcza, że te Etro są właśnie fajne na ten okres teraz, zimowy. Unikat Armani. Avon Charisma. Charisma, Charisma, Charisma. No, na chwilę dałam dwie miniaturki tutaj, bo to jest dużo różnych miniaturek, zaraz się tu po prostu zaplączę. A chcę się dostać do tego flakonika unikatu Yves Rocher. Stawiam jeszcze jedną miniaturkę. Generalnie tych miniaturek z Yves Rocher mam bardzo dużo tutaj z tych dawnych. A chcę się dostać jeszcze do tego flakonu. A tam w tle obok La Marca Żala, go też trzeba go wyciągnąć na teraz. Tam jest z tyłu taki niepozorny, to jest taki naprawdę iście papierowy, kartonowy irys. Zapach się nazywa Purple. I taka firma S, coś tam, coś tam, CKS, takie literkami i z kropkami. Kiedyś opowiadałam. Wzięłam sobie tutaj jeszcze Onirico Tau.
No nic, już się zmęczyłam poszukiwaniami. Chciałam sobie znaleźć linią Vita i tak nie znalazłam. Tak to przeważnie niestety bywa, jak coś szukam konkretnego, to szansa na znalezienie jest zerowa. Zwłaszcza, że długo myślałam, że tam jest razem z Fatomem. Nie wiem. Tak, jeszcze bym mogła pootwierać, posprawdzać tak skrótowo te wszystkie szuflady, ale... No nie wiem, nie wiem. O, tu jest w ogóle ten zapach, co ostatnio nie mówiłam w filmie z kakao. Wbrew nutom na mnie to jest takie kakao z mlekiem. Nawet jak teraz powąchałam, a to mi za kakao z mlekiem. Może też sobie wezmę. I to jest mój inny Rituals, Sakura. Tam są moje różne unikaty Yves Saint Laurent, różne to marki Paris. Tutaj w ogóle jest Saharien, świetny unikat Yves Saint Laurent. Są różne tu zapachy, widzę L'Erbolario. Na przykład Arancia, widzę tam Foglię, bardzo słodną marki Comme des Garçons, takiej herbatki powiedzmy słodkawo-miętowej, nie za ostro miętowej, Mechares. To jest flakon Prady, kiedyś go kupiłam, muszę sprawdzić, jak go teraz odbieram. Tutaj kolejna porcja flakonów, ale coś tu nie widzę linią. To jest zapach, o którym kiedyś opowiadałam. Bardzo miłośników Midnight Poison, a jest dwójka, Oriental Edition dwójka. Nadal w budżetowych cenach. Już wiekowy Youth Dev. To generalnie pierwotnie chyba była szuflada budżetowa. Czy ona nadal jest wszystko tu budżetowo, to ja nie wiem. Może, może. Tam Krizia z tym taką niebieską górą, kiedyś opowiadałam o tym zapachu. Ale widzę, że tutaj też ulokowałam pewne zapachy, które budżetowe nie są, na przykład chyba Silk Route. I je sobie chyba wezmę też, gdzieś tam wystawiam. Teraz z fotela trochę ponagrywam. Niestety tam te fragmenty jakoś tam niektóre się coś chyba źle nagrały. No niestety. Tam u góry jest Pandolfo. Mówiłam o tym zapachu jako wilgociowy paczuli cudowny. Wielokrotnie o tym mówiłam. I Jakowa. To są takie paczule, które ja uwielbiam. Ten biały flakonik to jest Musk, czy Musk Cashmere Attar Collection. Będę w ogóle miała od koleżanki teraz nowy zapach tej marki. To jest taka marka z dobrym stosunkiem ceny do jakości. To jest jak Elixir Royal Muska. Kiedyś o nim opowiadałam. To jest ten Osmanthus Perissa. Myślę, że coś tam o nim wspomnę, jak będzie filmik z przeglądem nuty Osmanthusa. I tam jest z tyłu góry Etat Libre d'Orange Eau de Protection. Wcześniej tutaj mamy też wcześniej Panterę. Tu poustawiałam te miniaturki. Tu jest jeden z moich flakonów I Love Le Carotte. Tu jest ten Chronicles, tu są Jorum Studio. Także tam w ogóle kiedyś dostałam od Wicki jest Masumi. Wracam za jakiś czas do tego zapachu.
Tam obok tego zapachu Jacka Independence jest Tobba. I to jest Indolence, czy Indolence, nie przemawia, ale to jest po prostu świetny zapach, który jest takim świeżo, wytrawno, dystansującym, bez osłodzenia. No, będę jeszcze tutaj nagrywała coś z szafy, złączę to w całość. Kolejna część a propos jakiejś tam części kolekcji mojej perfumowej, to myślę, że to będzie to, co obiecałam Agnieszce, czyli w ramach tego miejsca, gdzie są wszystkie moje zapachy stworzone, moje ekstrakty, pogrupowane na szuflady, tak jak miałam przykład, nie wiem, różowa, owocowa, kwiatowa, roślinna i tak dalej, i tak dalej. Gourmand, no różne. Kiedyś jakieś tam przebitki były i z tych gablot do prezentowania flakonów także coś nowego tam dogram jako aktualny stan kolekcji w ogóle, bo tych flakonów jest oczywiście więcej, no bo nowe zapachy powstały i tak dalej, i tak dalej. Dużo się pozmieniało, bo wyodrębniłam na przykład część <clears throat> zapachy z truskawką, zapachy z mango, zapachy z kawą. Wcześniej chyba tego nie było. I wyodrębniłam taką szufladę siempre, czyli na każdą pogodę, na każdą okazję, na każdą sytuację zawsze. Czyli siempre, czyli zawsze, ale nie wiem, czy już pokazywałam zapachy, które tam ulokowałam. Tu mamy zapach Jean Patou. Tam jest Cuore Eterno moje. A w ogóle jakie to jest cudo. To była miłość od pierwszego powąchania. Zresztą mam ten zapach dzisiaj między innymi w życiu właśnie ten, plus pewien jeszcze inny zapach w postaci akcentów. To jest aktualnie nowa wersja Indaco L'Erbolario i to była miłość od pierwszego powąchania. Skończyło się flakonikiem. Jestem ogromnie zadowolona i to jest zapach, który ma fenomenalny stosunek ceny do jakości. Będę opowiadać w osobnym filmie. Pojawił się też w dzienniczku perfumowym. A jeszcze tak a propos mojej kolekcji perfumowej. Akurat flakoniki tutaj unikat gruszkowy H&M, tutaj zapach nóg z herbatą, znaczy nazwa z herbatą. Te akurat flakoniki nie były w szafie perfumowej, były w innym miejscu, sobie przyniosłam teraz tak właśnie dzisiaj do tego, żeby je w najbliższym czasie sobie posprawdzać na nowo, może poopowiadać, zobaczymy. W każdym razie, znaczy kiedyś ta gruszka była w szafie. W ogóle jestem zakręcona, bo miałam gdzieś osobno te zapachy z Nuxa odłożone, że chciałam to w jednym filmie powiedzieć, że sobie właśnie ten flakon przyniosłam. Ja już nie wiem, gdzie je dałam. Nie wiem, gdzie tą próbkę dałam jedną. Dekant chyba wiem, gdzie mam. No nic, wyjęłam sobie z szafy ten unikat Yves Rocher Orchidée. Taką część Demeterów. Tak naprawdę więcej mam Demeterów, ale takie tu mi się napatoczyły, także Maroko, Fireplace i Bonfire. Kiedyś dużo było marce Demeter. Potem mniej było. I coś tu jeszcze dałam gdzieś. Jeszcze sobie tutaj dałam właśnie momencik, jeszcze inną rzecz. Jeszcze na przykład taki unikat, unikat Avon i unikat Yves Rocher. Red Cup, chyba tak. Nie wiem, jak się w sumie nazywa, trzeba sprawdzić. I The Sun Skies.
I cały czas czuję tę taką obezwładniający zapach. On ma tak cudowną, tajemniczo wieczorową, smakowitą, wyjątkową, cudowną, przecudowną, wybitną aurę. Jak krążą takie filmy, żeby odtwarzać kolekcję od zera za jakąś kwotę, to same początki odtwarzania i ja bym sobie zafundowała ten flakon, bo stosunek ceny do jakości fenomenalny.